<laughs> Chwała Bogu na wysokościach, a na ziemi pokój ludziom Jego upodobania. To pieśń aniołów, którzy razem z aniołem pańskim pozdrowili najpierw pastuszków, a potem Bogu oddali znowu całą chwałę. Cześć dzieciaki! Cześć! <laughs> Przyjaciele, dzisiaj szczególny odcinek, jak zwykle, to znaczy już od wczoraj, spotykamy się e, e, krocząc w ślad za Jezusem od momentu, kiedy się urodził w Betlejem. E, I właśnie gdy, to, gdzie to też, powiła go dziewica w żłobie, Boga Rodzica Maryję, e, w świętej rodzinie. Razem ze świętym Józefem oczekiwali narodzenia Syna Bożego, który z nami już dzisiaj jest, ale o tym cała opowieść. Także były tam też małe zwierzątka, pamiętamy, prawda? Wczoraj. A teraz Pan z nami jest. To jest prezent od Dominika, wyobraźcie sobie Państwo, mój urodzinowy. Ale Rozi widzę, że się to bardzo podoba ten chlebek, dlatego on nas tak będzie troszeczkę niejako uspokajał. Jest to piękny dar, dar chleba. O tym więcej w następnych odcinkach. Przyjaciele, dzisiaj o pastuszkach w żłobie. Przyjaciele, mówię do Was, kochane dzieci. Wszyscy my mamy być jak wy, prawda? O tym dzisiaj mówi nawet Pan w Ewangelii, można zobaczyć. Dzisiaj jest dwudziestego piątego lutego. Wczoraj był. Od wtedy zaczęliśmy, a dzisiaj już mamy dwudziesty szósty, bo <laughs> nagrywam, a jutro puścimy ten odcinek tak naprawdę. Przygotowuję go zawczasu, zobaczcie, przyjaciele. Tak naprawdę mówię do Was dzisiaj, a już na jutro, jeżeli będzie. A jeżeli będzie, to zobaczycie. Jeżeli nie, będzie dobrze. Kochani, bo my się szykujemy na rzeczywistość niebieską i dlatego tak, słuchajcie, przyjaciele, jest tak, że pastuszkowie jako ludzie naprawdę prości mieli pełne zaufanie do Boga. No i po prostu zwyczajnie. I przyszedł Pan w tej całej swojej, prawda, odsłonie i oni uwierzyli mu. Poszli do tego żłóbka zobaczyć, co Pan zechce im objawić. I oczywiście, jest oczywiście teofania. Jednak w postaci małego dziecięcia. I kto by się spodziewał? Dziecko, rodzą się dzieci, owszem. I właśnie może dlatego pomyślmy, może to być jakiś klucz dla nas na przyszłość. Dlaczego? Żebyśmy może wszyscy, że to jest najpiękniejszym marzeniem naszym, trafili do nieba. Że dziecko to wydaje się takie zwykłe, nie? A nie tak jak gwiazda, która się objawia trzem królom i prowadzi ich przez całą drogę. Ale popatrzcie, dziecko to właśnie Chrystus, a właśnie gwiazda będąca, właśnie wskazująca drogę, prawda, królom trzem, co ciekawe, potem już, którzy też zostali zaproszeni do żłobu pańskiego, do żłóbka Pana naszego Jezusa Chrystusa, właśnie wskazała nam i im Zbawiciela. Oni światłem rozumu najpierw poznali Go. Oni to kto?
Można powiedzieć, że nawet poganie. Ale to nieważne. Bóg szuka każdego z nas, bo chce, żebyśmy byli święci, tak jak święty Paweł i inni święci. A przede wszystkim tak jak Jezus jest święty. Dlaczego? Ponieważ nie ma innego świętego, jak tylko Bóg żywy. Ten, który stał się jednym z nas. Bóg Ojciec, Syn Boży i Duch Święty, po trzykroć święty. Tutaj patrzymy, jakie dary złożyli dziecięciu królowie. Takie, jak godne, godne siebie, tak? To, co było dla nich ważne. No a Bóg to docenił, ponieważ uczynili to szczerze. Złoto, mirra i kadzidło. Złoto królewskie. Mirra, symbol cierpienia Boga, człowieka. Oraz kadzidło. Chwalmy przy- Boga, przyjaciele. I niezależnie od naszej kondycji, my także możemy być prości. I bądźmy Boży. Kochane dzieciaki, słuchajcie, tu jest nasz pies. On, co ciekawe, uwielbia chlebek. U nas się chleb nigdy nie marnuje dlatego. Pozdrawiamy Was i pamiętajcie, bądźmy Chrystusa tak, jak jesteśmy. Żyjmy. Cześć! <laughs> Trzymajcie się. Z Bogiem. Amen. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć. Powiesz cześć? <laughs>